Nie wiadomo. Wesołych świąt. Fajna akcja, co?
Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy. Nie dowiesz się, co straciłaś. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś.
Spoko, Monia! Nigdy nie dowiesz się! To pamiętam.
To jest kurwa Qui-Gon Jinn. Nie, nie poznajecie?
Nie.
A umiesz ją odłożyć, cwaniaku, z powrotem?
Pewnie, że tak, ale nie chcę.
Jasne.
Nie umiesz!
Miecz Jedi zawsze zostaje przy mieczu Jedi.
Nie umiesz! Nie umiesz! Ta, masz problem z wsadzaniem?
Uważaj, dokręć to, bo
No i teraz dokręć! Bo to wiesz, tak to ja też potrafię.
Wiedźminem.
Co straciłaś?
Być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nie dowiesz się.
Wiedźmin był rozsądnym człowiekiem.
Płakałby do, do, do niedzieli, by płakał.
Zesrałby się z Już?
Bo tam jest
Dobrze było.